No i tak rozpoczyna się podróż. A jak tam, Nela? Wszystko zaczęło się bardzo spokojnie. O 7 rano przyjechały umówione wcześniej dwie duże taksówki, do których zapakowaliśmy się całą ósemką, a następnie ruszyliśmy w stronę lotniska.
It's 4 o'clock in the evening. I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest,
Na lotnisku przeszliśmy bardzo szybko odprawę, kontrolę bezpieczeństwa i tą paszportową. Dzięki dzieciom mieliśmy pierwszeństwo, a następnie oczekując na samolot razem z Polą poszliśmy na plac zabaw się trochę wyżyć.
oh, should I stay here?
Wiatr wiał w dziób, więc lot potrwał o 30 minut dłużej, a dokładnie 11 godzin. Dziewczyny jednak były bardzo grzeczne, co prawda nie synchronizowały się ze spaniem, ale też nie wpadały w szał. Dużo spały, a my no nie za bardzo.
Change is gonna find me. You don't have to remind me.
Tak, to przewijak, który jest w samolocie, znajduje się on w toalecie. No i jak widać, no nie jest zbyt obszerny.
Sitting on a blank wall, I feel stuck here in the middle. Am I one of
Na lotnisku przywitało nas 30 stopni, słońce, no i jak widać na Dominikanie powoli przygotowują się do świąt. Rozstawiają już choinki i szopki. Klimat, który tam panuje, bardzo spodobał się dzieciom. My byliśmy padnięci po locie, a one zyskały jakąś nieziemską energię. Halo, kto to tak rozrabia? Przepraszam bardzo. Kto to tak rozrabia? <laughs> Podjarane? No i jetlag nas dopadł. Zasnęliśmy około 20, a obudziliśmy się około 4:30. Gdy tylko rozpoczęło się śniadanie, to trochę podjedliśmy. Luśka co chwilę znajdowała przyjaciół z całego świata. No a po śniadaniu poszliśmy podziwiać widoki.
Can you tell me what you see in me? I just feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go?
Jak po prostu, wiesz, z tapety jakiejś. Ojo, czasowiczka! Czasowiczka! Tak, dopiero wstałam, jako jedyna nie ma jetlaga, tak?
Say something like you love me and make my day like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eyes so I can tell you how I feel, tell you how I feel. Every day is something new if I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now, and I need you right now, you right now. My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now, and I want you now. How you move and what you do has made me so crazy about you now.
Pola, papa.
Now we can go anywhere you like and do anything you want, anything you want. 'Cause every day is something new if I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now. Oh, I need you right now. You right now. My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now. My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now, and I want you now.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do.
Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love.
Zaraz ja płynę, tak? Chodź. Płyń tutaj do taty. Tak, dajesz.
Tell me what you wanna do. I'll do anything. As long as I can be here with you, everything's alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now.
Hola, ¿cómo está? Pokaż, jak excelente.
I promise I won't leave your side.
O, jeden wisior, drugi wisior. Cyk, o.
Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love, love.
No i to są nasze wspomnienia z Dominikany. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i zostawicie lajka i subskrypcję, żeby być na bieżąco z kanałem. Słuchajcie, mamy kilka fantów, które chciałbym Wam rozdać. Zarówno pocztówki w ilości 5 sztuk oraz także fanty dla osób pełnoletnich. Jeżeli chcecie coś dostać, wygrać, być może Wam się uda, no to zapraszam Was na post. Link jest w opisie. Tam trzeba zrobić to, co jest napisane w poście. Dziękuję Wam ślicznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Serwus!